Zanim się wszyscy zejdą, to ogłoszenia ogródkowe. W następnym tygodniu mamy pierwszą środę, to będzie cała róża, czy to jeszcze nie? Tak, ale to już jest pierwsza środa w sierpniu? Dobrze. No tak. Czyli w następną środę rozpoczynamy czwarte i ostatnie nabożeństwo śpiewane przy kapliczce, czyli nabożeństwo ku czci Bożego Miłosierdzia. Będziemy śpiewali litanię do Miłosierdzia Bożego. Kto nie zna, to się nauczy szybciutko i będzie piękna modlitwa z dzienniczka siostry Faustyny. I to jest nasze nabożeństwo sierpniowe przy kapliczce. A zatem proszę, zapraszajmy i wszyscy, którzy modlą się z nami przez transmisję, także bądźcie z nami przez cały sierpień, modlitwa będzie trwała, a potem już wraca regularna Szkoła Maryi, bo mamy w tym roku tyle tematów, że się nie wyrobimy. Także dobrze.
Dzisiaj ostatni raz śpiewamy nabożeństwo ku czci najdroższej krwi Pana Jezusa. Przypominam, że jest to modlitwa zanurzenia we krwi Pańskiej, a zatem w chwili cichej modlitwy teraz polećmy Panu Bogu tych, za których modlimy się wytrwale przez cały miesiąc sierpień, prosząc, aby przenajdroższa krew Pana Jezusa ich obmyła i umocniła. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusa, jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nowego i wiecznego przymierza, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przy konaniu w Grójcu spływająca na ziemię, wybaw nas. Krwi Chrystusa, tryskająca przy biczowaniu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, mrucząca spod cierniowej korony, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przelana na krzyżu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zapłato naszego zbawienia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, która poisz i oczyszczasz duszę w Eucharystii, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zdroju miłosierdzia, Wybaw nas krwi Chrystusa, zwyciężająca złe duchy, wybaw nas krwi Chrystusa, męstwo męczenników, wybaw nas krwi Chrystusa, mocy wyznawców, wybaw nas krwi Chrystusa, rodząca dziewice, wybaw nas krwi Chrystusa, ostojo zagrożony, wybaw nas krwi Chrystusa, ochłodo pracujący, wybaw nas krwi Chrystusa, pociecha płaczący, wybaw nas krwi Chrystusa, nadziejo pokutujący, wybaw nas krwi Chrystusa, otucho umierający, wybaw nas krwi Chrystusa, pokoju i słodyczy serc naszych, wybaw nas krwi Chrystusa, zadatku życia wiecznego, wybaw nas krwi Chrystusa, wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej, wybaw nas krwi Chrystusa, wszelkiej chwały i czci najgodniejsza, wybaw nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy wiekuistym szczęściem radowali się w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Modlitwa zanurzenia we krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jezu, zanurzam w Twojej przenajdroższej krwi cały ten kończący się dzień, który jest darem Twojej nieskończonej miłości. Zanurzam w krwi siebie samego, wszystkie osoby, które dziś spotkam, o których pomyślę, czy w jakikolwiek sposób czegokolwiek o nich się dowiem. Zanurzam moich bliskich i osoby powierzające się mojej modlitwie. Zanurzam w Twojej krwi, Panie, wszystkie sytuacje, które dziś zaistnieją, wszystkie sprawy, które będę załatwiać, rozmowy, które będę prowadzić, prace, które będę wykonywać i mój odpoczynek. Zapraszam Cię, Jezu, do tych sytuacji, spraw, rozmów, pracy i odpoczynku. Proszę, aby Twoja krew przenikała te osoby i sprawy, przynosząc według Twojej woli uwolnienie, oczyszczenie, uzdrowienie i uświęcenie. Niech dziś zajaśnieje chwała Twojej krwi i objawi się jej moc. Przyjmuję wszystko, co mi dziś ześlesz, ku chwale Twojej krwi, ku pożytkowi Kościoła Świętego i jako zadośćuczynienie za moje grzechy. Składając to wszystko Bogu Ojcu przez wstawiennictwo Maryi. Oddaję samego siebie do pełnej dyspozycji Maryi, zawierzając jej moją przeszłość, przyszłość i teraźniejszość bez warunków i bez zastrzeżeń. Amen. Zakończmy naszą wieczorną modlitwę słowami, których nauczył nas nasz Pan Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwaj. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwaj. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwaj. Będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.